Dzień dobry, drodzy Państwo. Dzisiaj w Pytajniku gościmy Bernadetę, o, już popełniłem błąd, Bernadetę przez jedno T. To ustaliliśmy przed naszym spotkaniem, żeby się nie pomylić i się pomyliłem, no trudno. Panią Bernadetę Hordejuk, przewodniczącą Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Jak Państwo widzicie, jesteśmy w maskach i to takie pierwsze standardowe pytanie. Prowadzicie, sejmik się nie odbywa, więc nie siedzicie na nim w maskach. W jaki sposób się prowadzi te posiedzenia sejmiku w tej chwili, zdalnie? I czy macie w planach powrót do takich już prawdziwych tych sesji offline, jak to się teraz ładnie mówi?
Tak, prowadzimy je od ubiegłego roku już w wersji online ze względu na bezpieczeństwo zarówno radnych, pracowników i wszystkich osób przebywających w sejmiku. Stosujemy się po prostu do rygorów, które zostały narzucone ustawami. Będziemy tak długo respektowali to, dopóty, dopóki będą one obowiązywały. Na pewno praca jest dużo cięższa. Łatwiej prowadzić, kiedy widzi się przede wszystkim osoby, które chcą zabrać głos, kiedy widzi się reakcję. W wersji zdalnej jest trochę trudniej, ale po prostu musimy się dostosować i tak pracujemy.
Ale nie macie takiej pokusy, bo teraz często się mówi, że z jednym z następstw tego koronawirusa będzie praca zdalna. I niektórzy mówią wprost, no, powrotu do tego, co było kiedyś, już nie ma. I czy nie myśleliście o tym, no jest to wygodniejsze z pewnego punktu widzenia, po prostu no, zdalne sesje sejmiku, ale też wiem, że są głosy ze strony opozycji, którzy by chcieli, żeby wrócić do tej takiej standardowej wersji. Rozumiem, że na razie, znaczy, że ani nie planujecie tego, żeby być zdalnie tylko, ale też nie planujecie tego w tym momencie, żeby wrócić do offline'u.
Tak, radni opozycyjni w momencie, kiedy tak naprawdę druga fala pandemii rozwijała się bardzo mocno i szalała, wnioskowali i wnioskują w dalszym ciągu o to, żeby one były w trybie stacjonarnym. Ze względu na przemieszczanie i ze względu na to, że reprezentujemy cały samorząd województwa, na pewno jest to wygodniejsze dla radnych, żeby nie dojeżdżać tylko u siebie z miejscowości, uczestniczyć w posiedzeniu. Dla mnie akurat nie ma to żadnego znaczenia, ponieważ i tak, i tak muszę przyjechać tutaj do sejmiku.
Mhm.
Na dzień dzisiejszy doskonalimy sprzęt, bo zdajemy sobie sprawę, że dzisiaj dużo firm, wszyscy musimy się dostosować do innej sytuacji, która, tak jak pan redaktor powiedział, nie wróci już do czasów sprzed pandemii. W związku z tym robimy wszystko, żeby przygotować się i sprawnie przeprowadzać wszelkie obrady zarówno komisji, jak i sesji w trybie online.
Mhm. Mówiliśmy tutaj o większości opozycji. Troszeczkę zostaniemy przy tym wątku, bo ostatnio dosyć ostro wypowiada się jedna i druga strona.
Chodzi tutaj o pieniądze dla naszego regionu. Otóż na konferencji Prawa i Sprawiedliwości zarządzono, no sejmikowi czy zarządowi właściwie województwa, no właściwie, że nie dba o interesy regionu, że pieniądze z Polski Wschodniej, które możemy zdobyć, mogą nam gdzieś przejść koło nosa, czy możemy ich dostać powiedzmy mniej. Z kolei następnego dnia mieliśmy konferencję prasową zarządu województwa, z którym pan marszałek też opozycyjni w tym przypadku posłowie, czyli Koalicji Obywatelskiej i PSL-u, odpierali te zarzuty. Jak to wygląda z pani punktu widzenia? Czy rzeczywiście rząd chce nas, mam tutaj na myśli nasz region, zagłodzić? Tak powiedział Marcin Kulasek, poseł Lewicy.
Dokładnie. My tak to odbieramy. Znaczy, przysłuchując się konferencji prasowej Prawa i Sprawiedliwości, komentując to jednym zdaniem, powiedziałabym, że każdy kompromituje się na własny koszt. Ale nie mogę tak tego zostawić, ponieważ jest to i smutne, i zarazem obrażające. Smutne z tego powodu, że w konferencji uczestniczyli panowie, którzy zostali wybrani mieszkańcami, głosami mieszkańców, aby reprezentować ich i reprezentować rozwój tego regionu. Z konferencji wynika jasno i wyraźnie, że absolutnie nie wiedzą, co się dzieje w temacie programu Polska Wschodnia. Mało tego, tak naprawdę nawet nie wysilili się, żeby poszukać informacji, bo już nie mówię o uczestnictwie, bo z tego wynika, że nie uczestniczą w niczym, a szukanie informacji nie boli. Z kolei obrazili wszystkie osoby, które faktycznie od 2017 roku czynnie uczestniczą w tym, żeby po pierwsze ten program był dalej realizowany i trwa to już, tak jak powiedziałam, od 2017 roku, kiedy nasze województwo było jednym z inicjatorów, aby ten program był kontynuowany. Zostały podjęte uchwały przez Związek Województw, przez Komisję do Spraw Polski Wschodniej, zarówno w 19, jak i w 18 i w 19 roku. I w dalszym ciągu trwają prace. Od czerwca ubiegłego roku odbyło się 11 spotkań online, oczywiście ze względu na sytuację epidemiologiczną, i w każdej z nich uczestniczyli przedstawiciele naszego województwa, zarówno pracownicy Urzędu Marszałkowskiego, zarząd, pracownicy pracowali w grupach roboczych. Te grupy robocze zbierały wszelkie informacje, jakie priorytety i z czym możemy się wpisać w ten program, a więc kontaktowały się i konsultowały to zarówno z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad, z POT-em naszym olsztyńskim, skupiającym wszystkie organizacje turystyczne, z firmami energetycznymi, bo tutaj mamy największe problemy i Właśnie w tym zakresie chcielibyśmy uczestniczyć w programie Polska Wschodnia.
Czyli generalnie pani uważa, że te argumenty, które przedstawili, tam był przewodniczący PiS-u i dwóch radnych z Sejmiku i z Rady Miejskiej, jeżeli dobrze pamiętam, że one są najdelikatniej mówiąc nietrafne. Tak? Ja tutaj przy okazji jeszcze jedno wyjaśnienie, drobna formuła tego naszego programu Pytajnik zakłada rozmowę dwóch osób, stąd przedstawiciele PiS-u nie mogą się do tego odnieść, ale na pewno zaprosimy ich, żeby swoje zdanie również mogli powiedzieć.
Tak.
Ale niech pani powie, bo jakby wy odpowiedzieliście też w sposób taki, tworząc taką inicjatywę tak dla Warmii i Mazur. Co to takiego jest?
Tak. Już odpowiem, tylko kończąc wątek programu Polska Wschodnia, chciałam powiedzieć, że panowie będą mieli szansę wykazać się jeszcze, ponieważ tak naprawdę odpowiedzialnym za ten program jest Ministerstwo Finansów, Funduszy.
Mhm. To jest program rządowy po prostu.
Tak, dokładnie.
Mhm.
I 17, przynajmniej na dzień dzisiejszy, mamy wyznaczony termin konsultacji jako województwa uczestniczące w tym programie.
Mhm.
I w trakcie konsultacji zarówno instytucje publiczne, jak i mieszkańcy mogą zgłaszać swoje projekty, swoje propozycje, czy wnieść uwagi do tego programu. W związku z tym będą mieli okazję i zobaczymy, jak się wykażą panowie. Natomiast odpowiedzią naszą, właściwie to nie odpowiedzią, ponieważ inicjatywa nasza powstała wcześniej.
No, ona się wpisała, powiedzmy w to. Mhm.
Pan poseł Jacek Protas wystąpił z interpelacją, może muszę powiedzieć troszeczkę historii, wystąpił z interpelacją, którą wysłał do wszystkich posłów z naszego regionu, wszystkich opcji politycznych, o to, żeby dbać o nasz region, właśnie żeby nie został Polską C, żebyśmy nie byli pokrzywdzeni, bo zgodnie z tym, co mówił premier, nie będzie w tej chwili podziału Polski na A i B, a jednak jest Polska C. Ponieważ podpisali wszyscy posłowie i senatorowie opozycyjni, oprócz posłów i senatorów partii rządzącej. W związku z tym powstała inicjatywa Koalicji dla Warmii i Mazur. Ta inicjatywa łączy nie tylko parlamentarzystów, ona łączy samorządowców, przedsiębiorców. Propozycje, które otrzymaliśmy, są strasznie krzywdzące dla naszego województwa, dla rozwoju naszego województwa. Bo po pierwsze, z rządowego programu inwestycji lokalnych my dostaliśmy tylko 139 milionów. Być może ja nie będę mówiła tutaj po przecinku, tylko będę zaokrąglała cyfry. Gdzie na przykład Podkarpacie otrzymało 452 miliony. Jak to uzasadnić? Tylko politycznie, inaczej nie umiemy tego uzasadnić, bo zasad tak naprawdę do dzisiaj nikt nie zna podziału tych środków. Jeśli chodzi o fundusze strukturalne, również najbardziej zostały naszemu województwu obcięte. Zostały obcięte o 29% prawie Słyszymy ciągle, że wywalczone zostały większe pieniądze dla kraju, jako Polski. A my widzimy zupełnie coś innego w dokumentach, które nam są przedkładane. Dzisiaj wystarczy wejść na stronę i zobaczyć, jutro akurat są konsultacje funduszy strukturalnych, gdzie w tej perspektywie finansowej, która zakończyła się z końcem tego roku, ale rozliczenie jej będzie trwało jeszcze 3 lata, mieliśmy 1,72 miliarda euro, natomiast propozycja dla nas w nowej perspektywie jest 1,228 miliarda.
To jest 500 miliardów mniej.
Tak, milionów euro.
Milionów, przepraszam. Och,
Tak jest. <laughs> Dokładnie.
500 miliardów to by było.
I z tym po prostu nie możemy się pogodzić. Port lotniczy nasz nie dostał, 3 porty tylko nie dostały, w tym oczywiście nasz nie otrzymał. Elbląg jest jedynym miastem, który nie ma połączenia z CPK, z planowanymi liniami CPK. W związku z tym uważamy, że to jest właśnie traktowanie nas jako Polski C i na to się nie godzimy i stąd ta inicjatywa.
Z tym, że tutaj tylko tytułem wyjaśnienia te dwa ostatnie argumenty, bo toczy się taka dyskusja publiczna, zresztą to bardzo dobrze, bo dawno takiej ostrej debaty nie mieliśmy od paru dni na oświadczenia. I jeżeli chodzi o port lotniczy, akurat to mi się rzuciło w oczy, tam któryś z radnych wyjaśniał, że to brak dotacji dla Szyman jest związany z jakimiś wymogami unijnymi i że Elbląg, ja bym się strasznie cieszył, że Elbląg jednak być może będzie podłączony, że będzie nitka Braniewo, Elbląg, Malbork, ale to jest jakby rzecz, do której zapewne będziemy wracali i na pewno w Gazecie Olsztyńskiej będziemy Państwu dokładnie wyjaśniać, co tracimy i co zyskujemy w tych pieniądzach. Ale bym chciał przejść do takiego bardzo istotnego tematu. Znaczy ja nie mówię oczywiście, że te pieniądze nie są istotne, bo one są bardzo istotne, bardzo istotne.
One są bardzo szalenie.
Natomiast do czegoś, co troszeczkę też i mnie ciekawi, mianowicie do inteligentnych specjalizacji naszego województwa. Mamy w tej chwili trzy, czyli mamy wodę, mamy meble i drewno i mamy zdrową żywność. I ma się pojawić czwarta specjalizacja. Ona jest jak gdyby bardzo naturalna. Mówimy tutaj o po prostu zdrowym życiu. Z tego, co ja wiem, to Zarząd Województwa w tej chwili rozpisał taki konkurs, nie wiem, czy to można tak nazwać, na to, jakie specjalizacje powinniśmy rozwijać w naszym regionie. Jest też już takie opracowanie Warmińsko-Mazurskiej Agencji Rozwoju Regionalnego na właśnie tą specjalizację związaną z zdrowym życiem. I właśnie, jaką szansą jest dla nas to zdrowe życie, ta czwarta specjalizacja? Bo ja się nie pytam, czy ona jest sensowna, bo moim zdaniem jest i o tym nie powinniśmy dyskutować, chociaż oczywiście możemy, jeżeli byłaby Pani odrębnego zdania, natomiast chyba bardziej powinniśmy się zastanawiać nad tym, jak zrobić, żeby to wykorzystać tą szansę, tym bardziej, że zdrowe życie wpisuje się w strategię generalnie Unii Europejskiej, czyli Europejski Zielony Ład, gdzie ekologia jest postawiona na piedestale po prostu. Jak Pani to widzi?
Tak, pierwszym dokumentem, który opracowywaliśmy, zresztą jest szereg dokumentów tak naprawdę, które muszą być spójne z dokumentami krajowymi, aby odpowiedzieć na wyzwania, które stawia przed nami Unia Europejska, żebyśmy mogli sięgnąć po te środki. Te inteligentne specjalizacje, jak sama nazwa mówi, one mają to do siebie, że wyróżniają, wykorzystujemy mocne strony naszego regionu. I tak jak w poprzedniej perspektywie były ustalone te trzy, dzisiaj zauważyliśmy, że może być czwarta, która tak naprawdę też wyróżni nasz region, a jednocześnie pozwoli technologicznie i wykorzystując naturalne nasze walory, pójść do przodu, czyli wyróżnić nasz region w konkurencyjności z innymi regionami, bo taki jest tego cel. Dzisiaj widzimy, tak jak mieliśmy poprzednio problem, to dzisiaj widzimy już, że powstało nasze walory naturalne, czyli lasy, jeziora, ta mnogość i te wszystkie inne naturalne, które mamy, plus hotele, które powstały, bodajże 86 ich w tej chwili mamy, pięciogwiazdkowych, czterogwiazdkowych i trzygwiazdkowych, oraz infrastruktura i spa i całe zaplecze związane z odnową biologiczną, z wszystkim, co się wiąże z jakością też życia, mają ogromne szanse na to, żeby wpisać się w kolejną nową specjalizację. Jednocześnie trendy, które zaczęły być modne, które ludzie zaczęli bardzo mocno dostrzegać, to jest zdrowe życie, czyli blisko natury, przedłużając swój komfort życiowy, czyli wszystko to, co my tak naprawdę mamy. To jest infrastruktura okołomedyczna, sprzęt medyczny, wszyscy producenci tych wyrobów farmaceutycznych, okołofarmaceutycznych idealnie wpisywaliby się w tą specjalizację.
Mhm.
I tak jak w tamtych trzech specjalizacjach mieliśmy 7, 8 gałęzi gospodarki, które mogły sięgnąć właśnie po środki, wpisując się w tamte specjalizacje, tak tutaj możemy mieć czwartą, która również będzie wyróżniać nas na tle innych województw, innych państw i będziemy mogli również dążyć w tym kierunku, żeby wyróżniać się czymś i sięgać po środki.
No jakby, bo to jest jakby całkowicie naturalne. Oczywiście tutaj ta zdrowe życie jakby w pierwszej chwili nam się kojarzy z takim klasycznym zdrowiem, czy patrząc z punktu widzenia ekonomicznego, z turystyką zdrowotną, czy medyczną, z uzdrowiskami przede wszystkim, których kilka już powstaje, a następne miasta o tym myślą, na przykład Mrągowo się też przymierza do tego, Lidzbark czy Nie Dobre Miasto, tylko Górowo Iławeckie, czy okolice Górowa Iławeckiego już są mocno jakby zaawansowane te budowa tężni. Natomiast to zdrowe życie to także jest, co jest istotne, to są wszelkiego rodzaju innowacyjne rzeczy, na przykład produkcja sprzętu do lekarskiego, produkcja leków. My mamy firmy, które są naprawdę na świetnym, a czasami na światowym poziomie. Mamy też takie firmy, ale kiedy ewentualnie można się spodziewać, że trafi to do sejmiku? Bo to są wszystko pewne określone procedury, to wszystko trwa. Jaka jest szansa? Ostatecznie musi to zatwierdzić Sejmik Województwa. Ja myślę, że raczej nie powinno być z tym kłopotu, ale kiedy?
Sądzę, że będzie to w tym kwartale, w pierwszym kwartale tego roku, czyli sesję najbliższą mamy 16 lutego, a nie jest przewidziane, w związku z tym najprawdopodobniej na marcowej, najpóźniej na kwietniowej.
Mhm.
Ponieważ w tej chwili, tak jak mówiłam, trwają konsultacje naszej umowy partnerstwa z rządem, jutro będą miały miejsce. W związku z tym musimy te dokumenty jak najszybciej mieć, żeby móc sięgać po te środki. Ja dzisiaj nie potrafię Państwu odpowiedzieć, bo wiele dokumentów już wiem z doświadczenia, że tak jak mówię, one muszą być kompatybilne z dokumentami krajowymi i my musimy czekać. I gdybym powiedziała dzisiaj, że na 100% będzie to w kwietniu, a być może jakiś inny jeszcze dokument trzeba będzie wytworzyć.
Ale pierwsze półrocze tego roku jest realne, jest realne.
Tak, tak, tak.
A spodziewa się pani, że radni bez względu na to, z jakiej są orientacji, poprą to? Jak pani to widzi? <laughs> Bo tutaj polityki nie ma, tutaj polityki nie ma.
Widząc,
To jest nasze wspólne dobro.
powiem tak, widząc głosowania dotychczasowe, mam wątpliwość, czy będzie 100% poparcia. Może w momencie, powiem o sytuacji, kiedy przyjmowaliśmy strategię województwa. Odbyło się wiele spotkań, tak jak i przy inteligentnych specjalizacjach.
Mhm.
Te spotkania odbywają się zarówno z grupami politycznymi, z radnymi sejmiku, z przedsiębiorcami, z wszystkimi interesariuszami na terenie naszego województwa. Nie widziałam za bardzo zainteresowania, staram się uczestniczyć we wszystkich spotkaniach. Nie widziałam za bardzo zainteresowania opozycji. Zresztą listy obecności są, więc można sprawdzić. Stąd nie spodziewam się, że będzie to jednogłośnie.
No, ja pozostaję optymistą, dlatego że jestem wielkim fanem tej specjalizacji i uważam, że to jest bardzo duża szansa dla naszego regionu. No, naturalne wykorzystanie tego, co jest u nas naturalne, no to się jakby no, samo przez się wydaje logiczne.
Tak. I szczerze mówiąc, rozwinęło się tak trochę, bo przedsiębiorcy są bardzo twórczy, bardzo kreatywni.
Mhm.
Nauka tutaj też bardzo fajnie się rozwija. I tak naprawdę rozwinęło się obok nas
Trochę tak, bo to już mamy troszeczkę.
Bo to tak wyszło.
Tutaj chodzi o to, żeby to ująć w pewne ramy i żeby potem na tyle, na ile to jest możliwe, po prostu pomagać tym ludziom, którzy będą w to zaangażowani, bo mówię, jest to dla nas szansa przede wszystkim wydłużenia.
Mhm.
My cały czas mówimy o tym, że mamy wydłużyć ten sezon na Mazurach, na Warmii i Mazurach, no i na Powiślu oczywiście również też. Ale tak no mówimy, mówimy, mówimy i teraz być może już przyszedł czas, żebyśmy zaczęli coś robić, żeby rzeczywiście ten sezon potrwał no przynajmniej kilka miesięcy, ale gdyby nam się udało wejść w tą turystykę zdrowotną, turystykę medyczną, w rehabilitację, uzdrowiska, to jest duża szansa, że ten sezon, no, jeżeli nie na cały rok, to przynajmniej na kilka miesięcy, a ja mam nadzieję, że jednak będzie to taka furtka i będziemy mogli świadczyć te usługi przez cały rok, bo przecież jeżeli będziemy mieli diagnostykę, leczenie, rehabilitację na przykład w fajnym hotelu gdzieś tam pod Olsztynem, czy pod Ełkiem, czy gdziekolwiek indziej, to będzie można tam przyjechać także w styczniu i w lutym, bo przecież u nas jest równie pięknie, nie tylko latem. Ale pani...
Z reguły każdy, kto się rehabilituje, kto chce korzystać z tego, to właśnie te, tak jak my mówimy, jesienne, smętne i zimowe wieczory najlepsze.
Są najlepsze do tego, więc to aż się prosi, żebyśmy tą specjalizację mieli. Pani Przewodnicząca, na koniec zmieniamy tematykę. Jest Pani pierwszą przewodniczącą Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego. I chciałem zapytać, w samym Sejmiku, ja to sobie policzyłem, jest na 30 radnych jest 20 mężczyzn i 10 pań. Dlaczego jest tak, że kobiety nie wybierają kobiet? Bez względu na to, czy są z prawa, z lewa, ze środka, skądkolwiek, kobiet jest w Polsce no, ponad 50%, a kiedy patrzymy na to, no, ja szczerze mówiąc nigdy tak do końca nie liczyłem sobie tego, teraz się popatrzyłem. Jeżeli chodzi o miasta powiatowe w naszym regionie, nie ma ani jednego burmistrza kobiety. Mniejsze miasta tak, jest kilka, natomiast nie mamy żadnego burmistrza. Trzy główne miasta to są też mężczyźni. Jak sobie dalej policzyłem jeszcze, no u posłów już nie jest tak źle, bo na 18 posłów mamy 13 panów i 5 pań. Co ciekawe, tylko w Senacie jest to na odwrót, bo mamy 3 panie i tylko jednego pana z różnych opcji. Jak pani myśli, czemu kobiety nie głosują na kobiety?
<laughs> Trudne pytanie, <laughs> na które na pewno nie odpowiem jednoznacznie. Też się często nad tym zastanawiam, bo tak jak pan redaktor powiedział, kobiet jest więcej. Kobiety są naprawdę świetnie wykształcone. Potrafią godzić życie rodzinne z życiem zawodowym i przedsiębiorcze, bo przecież tak naprawdę to też przedsiębiorstw więcej zakładają kobiety. W związku z tym być może brutalizacja polityki powoduje to, że przynajmniej ja tak sobie tłumaczę, że nie chcą w tym uczestniczyć. A z drugiej strony, nie wiem dlaczego, ale cały czas tkwi w społeczeństwie coś takiego, że mężczyzna, powiem coś niepopularnego, ale nieważne, czy ma coś do powiedzenia, czy nie, to jest mężczyzna. <laughs>
Proszę zwrócić uwagę, pani przewodnicząca patrzyła na mnie w tym momencie.
Rzeczywiście jest nas mało, ale ta tendencja utrzymuje się od kilku lat, bo w sejmiku tak mniej więcej od kilku lat jest 1/3 kobiet, reszta mężczyźni. Natomiast przewodniczących jest chyba, nie wiem, bo to się zmienia. Początkowo, zaraz po wyborach było nas 4.
Mhm. Czyli dwa razy, ponad dwa razy więcej.
W 16 w sejmikach, tak.
To już jest rzeczywiście, rzeczywiście, rzeczywiście pewien postęp. Tak mnie to po prostu zaciekawiło, że aż <laughs> zacząłem to liczyć.
Czy ja w ogóle nigdy nie oceniam ze względu na płeć.
A właśnie, bo chciałem zapytać, czy jak pani została wybrana przewodniczącą, to było coś takiego, że podchodzili do pani, czy pisali, gratulowali pani i na zasadzie, o, że to kobieta została, że to takie...
Ja nie spotkałam się z tym.
Mhm.
Ja zawsze oceniam ludzi merytorycznie. Może to jest wada, <laughs> bo często też się spotykam z taką krytyką w moją stronę, że jestem idealistką, ale jestem i wolę pozostać idealistą niż cynikiem. W związku z tym oceniam merytorycznie. Nie ma znaczenia, czy to jest kobieta, czy mężczyzna. Dla mnie liczy się to, żeby działać na rzecz mieszkańców, być merytorycznym i zabierać głos wtedy, tak jak byłam uczona, kiedy ma się coś do powiedzenia.
<laughs> Drodzy Państwo, zdrowe życie to jest coś, co jest dla nas ważne, co być może stanie się dla nas też sposobem na zarabianie pieniędzy, na wydłużenie sezonu. Na pewno nam wszystkim powinniśmy życzyć sobie tego, żebyśmy po prostu zdrowo żyli, nie tylko jako specjalizacja naszego, czwarta specjalizacja inteligentna naszego województwa, ale tak w ogóle jako ludzie. Drodzy Państwo, Państwa i moim gościem była dzisiaj pani Bernadeta Hordejuk, przewodnicząca Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.